Witajcie jeszcze raz, kanał Opatów. Znajdujemy się pod rzeczonym znakiem, o którym była mowa, ale nie o tym. Jeśli chodzi o postępy mojego sprzątania, to już dotarłem do krzyżówki. Tyle nazbierałem i ktoś, kto by się mógł spodziewać, że podczas sprzątania nie natknie się na politykę, jest w wielkim błędzie. Gdyż natknąłem się na coś takiego. <laughs> No cóż, trudno odmówić racji tej zmaltretowanej ulotce. A jej tekst brzmi tak, bo może nie wszyscy sobie dadzą radę z doczytaniem. Jest trochę zmaltretowana, pisana odręcznie. Tak więc cytuję. Koalicja Europejska to zlepek band czerwonej SLD i zielonej zarazy oraz Platformy Obywatelskiej, zbrodni i agentów. Tu nie mogę doczytać, może ktoś inny. Złodziei, o proszę. Złodziei i agentów, którzy nękali naród polski od 1945 roku. Taka oto manifestacja polityczna, której fakt faktem nie można odmówić racji. Pewnie była zawieszona na tej tablicy. Nomen omen ufundowaną chyba przez Unię Europejską. Tak więc ja jako trochę miejsca jeszcze bagażowego mam, postanowiłem troszeczkę w tą stronę i drugą stronę ulicy przesprzątnąć. Jeszcze raz apeluję do wszystkich, posprzątajmy wokół siebie, nie czekajmy na Gretę, nie czekajmy na urzędy, na inne głupstwa, bo wiadomo. A jakby każdy posprzątał wokół domu, wokół siebie, wokół swojego, że tak powiem, komina, to nie byłoby brudno. I pamiętacie, takie kiedyś usłyszałem hasło, bardzo mądre nomen omen, że nie tam jest czysto, gdzie jest dużo sprzątających, tylko tam jest czysto, gdzie jest mało brudzących. I taka jeszcze jedna dygresja, bo teraz dosłownie przyszła mi na myśl, że różni tam wielcy, mniejsi i wariaci chcą zmniejszać ślad węglowy naszej bytności na Ziemi. Ja mam dla Was prostsze zadanie. Zamiast zmniejszać znaku węglowego, na początek zmniejszcie ślad plastikowy. Plastikowy ślad jest, myślę, na obecną chwilę bardziej pilnym zadaniem i chyba bardziej możliwym do osiągnięcia. Tak więc ze sprzątania świata, Studio Opatów, Michał Pobratym, Wąworków. Dziękuję za uwagę.